Przygody Asha Ketchupa. Ash Ketchum i jego banda po 2 tygodniach łażenia we lesie oraz, jak widzimy, chyba spalenia chałupy tego upierdliwego sąsiada, docierają do miasta jako bezdomni, ale chyba Misty sie to znudziło, bo powiedziała:
Ach, nie mogę doczekać się kąpieli.
Po czym widzimy, że najbardziej jednak fajerowoł Pikachu. Ponadto Brock jako doświadczony Firehop powiedzioł, że ôprōcz gorzoły
Od 3 dni nie jedliśmy nic.
Więc Ash jako wybitny trener, zamiast pōjść kajś do restauracji i coś zeżreć, poszedł ze tōm sztrōmmyszōm do Poké Center, kaj godo:
Myślę, że jest głodny.
Więc na polecenie kolejnego klona siostry Joy przywożą im usmażonego szczura, bo jak widać w tym mieście żodyn niy uczył sie ô kiecie pokarmowej. Po czym w mieście godo, że majōm sala tortur i szczurōw, kaj Ash bōł pod wrażyniym ilościōm pobitych Pokemonōw.
To musi być wspaniały trener.
I powiedzioł, że musi zdobyć ôdznaka tortur i przemocy, kaj z dumōm przypnie se to na przodek mycki. Ponadto ôd pielęgniarki dowiadujemy sie, że
To już 15. poturbowany w tym miesiącu.
Misty, dobrze zauważając, powiedziała Ashowi, że jednak znaleźli kogoś bardziej brutalnego ôd niego, kaj Ash jako dżentelmen sprōbowoł jej przyknolić, ale na szczęście siostra Joy Ultra Instinctem zatrzymała Asha, bo jeszcze by tego brakowało, żeby w tej baji przemoc wobec dziołch stosować. Na szczęście żodnymu sie to niy spodobało. Po pokazie degeneracji naszych kamratōw widzimy, jak żōłty szczur w kōńcu coś zeżar i je w pełni sił, więc Ash ôd razu chce wziōńć tã sztrōmmysze na pokaz przemocy, po czym już tradycyjnie Ash dostaje znowu ze sztrōma, ale jak widzimy, to nic niy dało i poszli sam do sali. Kiedy włażōm do sali, patrzōm, a tam je gang motorcykli, kaj bossem je chop, co mŏ 4,5 metra, jakimś cudem niy gro w koszykōwka, po czym tyn chop chyto Misty, bo powiedzioł, że mu sie tako frela przydo, bo idealnie łeb jej sie kōńczy w jego pasie. Jak widzimy, Pikachu sie fest boi tego chopa. W sumie sie niy dziwię, bo patrząc, jaki ôn je srogi, to ôstatniŏ walka to ôn ôsobiście chyba wygroł ze Snorlaxem. Po czym tylko porucznik Surge wyciepuje ulano sztrōmmysza, kaj Ash godo:
To Raichu!
Ale i tak wyciōngo Pokédex, bo wiyncyj niż jego nazwa to niy wiy. Za to Pikachu jak ôbejrzoł ta ulano sztrōmmysza, to afy bardzij ôbrzydzonej niy mōg mieć i sie zastanowiōł, wiela rolat by musioł zeżreć, żeby tak wyglōndać. Porucznik Surge jeszcze wciepuje Ashowi, że niy zno sie na Pokemonach, bo niy uloł swojigo szczura. Pikachu jak to usłyszoł, to sie tak wnerwił, to powiedzioł, że ich wszyskich tak wytorbi w luft, że za rok zabraknie tej ulanej kluchy na dniach Radzionkowa. Kiedy rozpoczął sie szpil, Pikachu dostoł jednego Thunderbolta, mioł krytyczne HP, ale ôczywiście Ash niy doł mu żadnego potiona, bo po co? Dalej Raichu strzeloł w pysk Pikachu ze szwaji. W międzyczasie widzimy, jak zespół R kuko bez szyba na szpil. Kocik pucuje swoja moneta, ale po dwōch strzałach ôd jego kamratōw Zeżeroł ta moneta, a tasiemiec w jego basie pedzioł, że wyjdzie bez łeb. Raichu po raz drugi strzeloł w Pikachu piorunym, kaj boimy sie, że to sōm ôstatnie chwile sztrōmmyszy, a skoro całe życie przeleciało mu przed augenami, to wspaniałych chwil niy mioł za dużo, wiync powiedzioł, że to fanzoli i sie budzi. We szpitalu Pikachu je wnerwiōny, bo Ruby mioł być na bramce, a niy w ataku, po czym siostra Joy przynosi kamol ôtyłości. Powiedziała, że jak go liźnie, to tyż bydzie taki ruby jak tamtyn szczur. Ash chcioł dać Pikachu tyn kamol, bo wiedzioł, że ôn tej sztrōmmyszy niczego niy nauczy, a jak ewoluuje, to przinojmnij sam sie czegoś nauczy. Kaj Pikachu wyciepnōł tyn kamol, bo powiedzioł, że ôn niy chce lotać ze miażdżycōm i hercklekotami bez całe życie, bo wystarczy mu jedyn ciynżar, że łazi z tym cepym. Jak już sztrōmmysza wyzdrowiała i wyłazili ze szpitala, Ash powiedzioł:
Pikachu, nasza szczęśliwa gwiazda zabłyśnie!
Kaj mu sie pomyliły ôrganizacje, w której je, bo wiadōmo, że ôn je w ôrganizacji dwōch piorunōw, a niy żŏdnyj gwiazdy. Po drodze do sali zespōł R jeszcze jakeś protesty zaczōł ôdwalać na ulicy, ale nasi kamraci widzieli tyle głupot w tym świecie, że to ôlali i poszli do lidera. Drugi szpil z liderem rozpoczōł sie rewelacyjnie, kaj ôbejrzeliśmy biczowanie małego szczura, po czym ôbejrzeliśmy ôstateczny atak Raichu, czyli ciulniyńcie basym. Po czym Raichu jeszcze rŏz chcioł ciepnōńć sie na niego z tym fetem, ale Pikachu w kōńcu sie wnerwił i powiedzioł, że bydzie szport promowoł, kaj pierōn mu uciek, bo wiedzioł, że Ruby je wolny na szybkość. Potym jak Raichu se niy dowoł rady, postanowił ta cało sala ciulnōńć w luft, kaj zniszczył wszystko ôprōcz Pikachu. Tyn żōłty szczur stoł na ôgōnie, kaj sie nauczył tego przi ôstatnich tańcach na fajerze. Raichu na szczęście niy mōg już nic zrobić, bo niy mioł energii, po czym Pikachu go ciulnōł headbuttem w bas i z ôgōna mu walnōł w pysk, kaj to było super efektywne i tym sposobym nasz Zymft zdobył trzecią ôdznaka. To by było na tyle, dzięki, żeście byli. Tradycyjnie dejcie szłapa w gōra, subskrypcja i kōmyntarz pod tym filmem oraz zapraszam na moje social media, link w opisie. Dzięki za uwaga i do zobaczynia.